Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Mitior i pokażę Wam dzisiaj dwie paczuszki LEGO Minifigures serię 14. Numer tych paczuszek to 71010. Można znaleźć 16 paczuszek i w każdej osobną minifigurkę. Kupiłem je w Carrefourze za 10 zł. Można je kupić w połowie 2015 roku. Przed otworzeniem zobaczmy, będziecie zgadywać, jaka figurka będzie w tej. Czy wilk, pirat, naukowiec, wiedźma, jakaś tancerka, duszek, jakaś mucha, roślina, kot, jakiś posąg, szkielet, Frankenstein, którego miałem poprzednim razem, aż dwóch, jakaś wampirowa królowa, miś, jakiś duch, dziewczyna oraz zombie. Ja zakładam, zaraz wam powiem, jak zakładam, jaka będzie tu, a jaka tu. Więc myślcie, zastanówcie się. Dobra. Ja myślę, że tu będzie ta, bo poczułem po tym ciałku i po dziwnym klocku. A tu będzie ten pan, czyli roślina. Rośliny bardzo nie chciałem mieć, no ale bardzo lubię tą serię i z niej mam najwięcej minifigurek, więc lepsze to niż na przykład miś. Bo misia nie potrzebuję. Wolę roślinę, bo ma te fajne. Więc przejdźmy do otwierania pierwszej paczuszki. Może się zdarzyć odwrotnie, może źle postawiłem. Tak, źle postawiłem. Tu jest oczywiście nowe. Źle postawiłem figurki. W tej będzie pewnie ta dziewczyna, o ta. Nie, że znowu mam pomyłkę. A tu jest roślina.
Niezła. Tylko jeden bicz powinien być dwa. Nie, no dobra, są dwa. Już się przestraszyłem. Śmiesznie ta figurka wygląda. W drugiej, jeśli będzie ta sama, naprawdę nie będę zadowolony tak mocno. Chociaż na obrazku wyglądało o wiele gorzej. Bardzo fajną ma bluzkę, taką jaką miała w Batman Trujący Bluszcz. Wygląda to, jakby był jej chłopak. Tak to wygląda. I przejdźmy do następnej. Ja zakładam, że będzie tam, tam. A wy wykładajcie. Czy to wilk? Pilot, naukowiec, wiedźma. On, czyli roślina, mucha, duch, jakaś tancerka, Frankenstein, kościotrup, jakiś posąg, kot, stary zombie, no zombie, duch, taka dziewczyna, miś, no miś, tam miś, potwór miś. I czy królowa jakieś, królowa pająków, coś w tym stylu. Więc przejdźmy do następnej. Oby to nie była ta sama minifigurka, bo tak to naprawdę nie ma farta. No i dobrze, zgadywałem. A dać kolejne karteczka. Wiedziałem, że ta dziewczyna ma takie długie włosy. Kolejna karteczka. A w niej ta dziewczyna. Jak to się wkłada? Tak myślałem, że to będzie to. Więc taka figurka płacząca.
Duszek. I tak. I roślina. No i tak to będzie wyglądać. Kolejnego odcinka prawdopodobnie będziecie się spodziewać w niedzielę. To będą Mikołajki. Tak, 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 Mikołajki. I tam, bo ja chcę na Mikołajki pistolet Nerfa oraz dwa minifigurki. I chciałem wam powiedzieć, że już się kończy sezon pierwszy na moim kanale, bo ołówek, w którym jest nazwa Mitior, się już kończy. Ale do nowego roku pewnie już jeszcze będzie sezon pierwszy. W sezonie drugim też będzie ołówek, tylko inaczej, inny kolor. No więc tak to się reprezentuje. A, wysyłajcie mi komentarze, jaką byście chcieli mieć figurkę. Albo figurki, albo jaką byście chcieli, żebym ja wylosował. No więc subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. A, i też napiszcie, co byście chcieli na Mikołaja w komentarzach. Bardzo bym się cieszył, gdybyście napisali. Bardzo, bardzo, bardzo bym się cieszył. No więc subskrybujcie, komentujcie i pa. Nara!